Dzień dobry, dzień dobry. Witam was serdecznie. No to co? Zasypało. <laughs> Południową Polskę zasypało. Aresa też zasypało. Ares. Ares. <laughs> Dobra. Także teraz raczej nie będziemy nic robić takiego. Nie będziemy zbierać śmieci, bo nie widać. Nie będziemy czyścić nic, a nic. Może jakaś przerwa będzie na kanale, także czekajcie. Zobaczymy. No to chyba, że coś uda się nagrać. No nie wiem, zobaczymy co. W każdym razie, no myślę, że <clears throat> dopóki to nie stopnieje, to raczej, no chyba, że pójdziemy. No mam zamiar jeszcze iść, wiecie, do lasu, bo ja i tak będę chodził do lasu i tak. Także nie wiem, czy wam nagrywać tam z lasu, czy nie. Nasze przygody z Aresem, tak? Aresku? Przygody? Tak? Co chcesz zrobić? Hop. <laughs> Szybko, szybko, chodź. Chodź szybko, szybko. Szybko, szybko, szybko. Szybko, szybko, szybko. <laughs> Chodź, ty, chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź. O, jaki zadowolony. <laughs> Ale szczęśliwy. A co ty masz tu? A co ty masz tu? Cały zasypany. Cały zasypany. No morda jedna. Dobra. Bo ja się tak, wiecie, pogonimy się trochę za Aresem. Jeszcze pójdziemy trochę do lasu pochodzić. No. A, co jeszcze wam chciałem powiedzieć? Dobra, wiecie co? Idziemy do szklarni. Pokażę wam, co tam w szklarni. Moja dżungla. <laughs> Zasypana śniegiem oczywiście. Wszystko jest zasypane teraz śniegiem. Ale ładnie to wygląda. My za godzinkę wybieramy się do lasu z Aresem. To zobaczymy, może coś nagra, może nie, trudno mi powiedzieć. Otwieramy. No i tak to wygląda u mnie. W szklarni. Zobaczcie. To, żeby przezimowało. Kaktusy są. Widzicie?
Myślę, że przezimuje, co? A u mnie tu w szklarni wszystko zimuje. <laughs> O. Tu są już nowe, będą rosły z tych kwiatów. Tylko te kwiaty, one liście stracą, bo to nie są zimowe, że przezimują, ale tutaj przezimują, bo tylko liście stracą, potem wybijają nowe, odbijają i jest super. Papryka jeszcze muszę zerwać, a te już nie dojdą, widzicie. Ale ta jest jeszcze dobra. Tam jest jeszcze dobra. Jest jeszcze jakaś papryczka. Tu jest, o, jeszcze papryka się uchowała. I tu mamy kwiaty takie na przezimowanie. O, wszystko powinno przezimować. Raczej tu wszystko zimuje, także wiadomo, że to trochę zżółknie, a potem odbija to wszystko i kruk też przezimuje. <laughs> O, zobacz, jak dziobie. No dobra, to jest szklarnia. Taki odcinek. Widzicie. Okej. Zamykamy. A tu chyba jeszcze por do rosołu. <laughs> Zimuje. Tu już widzicie wykopane wszystko. Już nie ma nic, także tu też już nie ma nic. A jeszcze muszę, wiecie co? Pokażę wam. Cebulka jeszcze jest zielona. Zobaczcie, jaka fajna do chlebusia. No ale to nie tylko jest zielona, bo tam są po prostu jeszcze jest cebula normalna, tylko taka mniejsza. Bardzo smaczna. Także można jeszcze wykopać, sobie zjeść. Idziemy jeszcze tu. Zobacz, jak to wszystko ładnie wygląda. A tu moje, widzicie co tu moje? Pamiętacie? Grzybki. O, wszystko zasypane. Widzicie? Ale w tym roku i tak to będę poszerzał. Znaczy w przyszłym. <laughs> A tak to wygląda wszystko u mnie. Po prostu kompostownik. Trzeba będzie w przyszłym roku wszystko tu, bo to już 2 lata jest. W przyszłym roku będzie można wysypać na grządki.
Ale jest pięknie, powiem wam. Jak nie ma tego wiatru, to jest super, naprawdę. Dobra, to idziemy do mojej graciarni. Mój wózeczek. Widzicie? Ale tu jest po prostu, tutaj to jest wszystko. Po prostu jest tak zagracone, a miał być tak fajnie i widzicie. To jest sprzęt mój. Maszyna do cięcia kafli, obsydianów. Takich kafli, tych co znalazłem, pamiętacie. I tu sobie robimy właśnie te moje piramidki różne. Muszę to trochę poczyścić, no tyle zostanie z tego wszystkiego. A tu zostaje z obsydianów takie, widzicie, środki. To będziemy to wszystko, będziemy jeszcze to wszystko tutaj ucinać, równać i damy do takiego specjalnej maszyny. Chodzi o to, żeby wydobyć ten blask, tak, żeby się świeciły ładnie. Tak jak tu ta końcówka na przykład się świeci. Nie wiem, czy to widać, czy nie. No bo o, tu widzicie, jak się świeci. A tu już jak przetnie się, to już nie ma, tak? No to idzie wypolerować, tak, ale to jest strasznie długo. Także wolę do takiej maszyny specjalnej wsadzić i to się wypoleruje. Będzie ładne wtedy. No, bo chodzi o to, że znowu będę miał piramidki ładne, duże. Będą z promieniami świetnymi. Będą ładnie wyglądać. Tylko powiem wam tak. No to już nie będzie działać jako upominek. <laughs> I w gratisie. No niestety. Bo to jest niestety, to jest bardzo dużo pracy i tego wszystkiego przy tym, żeby to wszystko zrobić. No niestety. No jakby, tylko powiem wam tak, jakby ktoś chciał, to pisać do mnie na maila. Jasne, tylko tak jak mówię, to nie jest upominek ani w gratisie. A to nie są tanie rzeczy. Na maila pisać, jakby ktoś chciał. Ja wam pokażę, jak zrobię, bo zapomniałem nagrać, ale teraz wam nagram, zrobię <clears throat> następną. Tylko że to jakby ktoś chciał, to potrwa trochę, bo to niestety mam trochę zamówień na to, a <laughs> ja nie dam rady po prostu tego tyle robić, tak? Bo to jedna wychodzi na, nie wiem, na tydzień. Jak jest piętrze, to może dwie, ale to raczej nie. Jest strasznie dużo pracy przy tym. <clears throat> Ale jak zrobię taką podświetlaną, zobaczycie, jak to działa w domu. Wiecie, jak to działa, bo wam mówiłem, ale będzie opis cały tego wszystkiego, no i zobaczycie, jak to wygląda wszystko.
Dobra. Co jeszcze? No nic. Chyba już nic. Po prostu ja nie mogę tu... Ja mam tak zawalone tutaj, że po prostu nawet rower jest, widzicie tu. Jak tu idę z tej strony ciąć, to widzicie, rower wisi na takich prętach. I po prostu czasami jest ciach, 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 ciach. Muszę to jakoś tutaj zrobić, żeby się zmieścić, bo po prostu się nie da. Woda leje się, muszę gumowce zawsze ubierać, bo to potem pełno jest, dużo jest wody po prostu z tego wszystkiego. No. No, Ares, ty tu musisz leżeć naprawdę, on zawsze musi leżeć. Zawsze. A, Ares, tu nawet, widzicie, leży na ziemi. Leży na ziemi, no. Ja nie wiem. Dobra, wychodzimy, Ares. A, grzejniczek. Duży, elektryczny. Co ja to chciałem? No dobra. Tu trzymamy ziemniaki, bo chodzi o to, że tu jest ładnie zimno, to tutaj fajnie przetrwają, ale tu nie ma mrozu w środku, ale jest tak w 5-6 stopni, jak jest minus 10 na dworze, to tak tutaj jest 5-6 stopni. Dobra, no to wszystko. No wózek stoi na razie teraz, nie będzie w użyciu. To co? No to trzymajcie się. To taki krótki filmik na dzisiaj. <laughs> A my lecimy do lasu. Może tam coś nagramy. Nie wiem, zobaczymy.